Witam Państwa w internetowej telewizji Rzeszów in Love. W naszym mieście zorganizowano szósty półmaraton rzeszowski, którego głównym sponsorem jest Galeria Nowy Świat. Być może widzieliście reklamy nawołujące od dłuższego czasu do wzięcia udziału w konkursie. Mówią one: biegaj z Nowym Światem. Jakie konkurencje odbędą się na maratonie? Planowany jest bieg ucznia na dystansie tysiąc metrów oraz bieg na dystansie trzy i pół kilometra, sztafety, a także bieg główny, bieg rodzinny, bieg przebierańców oraz bieg kelnera. Pogoda nie sprzyja biegaczom, ponieważ wiosna wciąż nie przybyła. Przyjrzyjmy się jednak poszczególnym konkurencjom i przede wszystkim emocjom, które towarzyszą uczestnikom konkursów. Co skłoniło e, Pana do wzięcia udziału w maratonie?
Moja pasja, która powstała, zrodziła się jakieś dwa lata temu. No i staram się żadnych imprez biegowych nie omijać, a nawet mam poczucie obowiązku, że, żeby ta frekwencja była jak największa w, w regionie. Ja jest, jestem z Sokołowa, Rzeszów, ja się identyfikuję z Rzeszowem.
Jakie emocje towarzyszyły Panu podczas biegu?
Bieg na początku po prostu chciałem dorównać najlepszym. Niestety mi się to przez jakiś okres udawało. Później musiałem zrezygnować, ale strasznie głęboko oddychałem.
A czy dzisiejsza pogoda bardzo przeszkodziła imprezie?
Nie. W sumie bieganie jest możliwe przy niskich temperaturach. W czasie biegu temperatura ciała lekko wzrasta. W czasie biegu czujemy komfort cieplny.
E, Czy zachęciłby Pan znajomych do wzięcia udziału w maratonie w przyszłym roku?
Bardzo, bardzo. Polecam wszystkim i jeśli miałbym wymieniać powody, dla których warto biegać, naprawdę byłaby lista bardzo długa.
Donne-moi ton cœur, nanana.
Bardzo serdecznie witamy wszystkich zawodników, którzy startują dzisiaj w półmaratonie. Witam szczególnie zawodników z Kenii, z Kirgizji, z Czech, ze Słowacji, z Węgier, z Rosji i przede wszystkim z Polski, z Rzeszowa. Witam również bardzo serdecznie kibiców, rodziny i sympatyków biegów. Panią Grabowską widziamy, witamy, którą, która bierze udział już wielokrotnie w naszych wyścigach. Życzę Wam bardzo dobrych czasów. Pogoda wydaje mi się, że dzisiaj do biegu jest bardzo dobra i pewno poprawicie wyniki życiowe, które macie dotychczas. Życzę wszystkim zwycięstwa. Bieg uważam za otwarty. Jest to start honorowy w tej chwili.
Co skłoniło pana do wzięcia udziału w maratonie?
No to ja tak robił trening, potrzebował trening, to tak przyjechał na półmaraton.
Skąd pan pochodzi?
Z Ukrainy, miasto Kijów. Bogdan Semenowicz, reprezentant klubu biegacza Finish Kalisz.
Jakie emocje towarzyszyły panu podczas biegu?
No, takie emocje bardzo dobrze, to taki czas raduje. <laughs> No, fajnie.
Czy dzisiejsza pogoda przeszkodziła panu w imprezie?
Co przeszkodziło?
Pogoda, zimno.
A, nie, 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 no, pogoda normalna. To tak Nie, nie gorąco, to, to dobrze.
Witam pana, panie prezydencie.
Ja witam Państwa, witam telewizję internetową, witam wszystkich tych, którzy oglądają tą telewizję.
Jak podobało się panu dzisiejsze wydarzenie?
A podobało mi się, bo ja kocham sport, sport uprawiałem od dziecka, zresztą i obecnie w tej chwili też. I Rzeszów jest miastem sportowców, bo jest ten poziom bardzo wysoki, jest poziom amatorski, jest poziom dla zdrowia i to wszystko trzeba promować i bezwzględnie sport powinniśmy uprawiać wszyscy.
Oczywiście. Która konkurencja podobała się panu najbardziej?
To znaczy, przyznam się, że tak patrzyłem na tych zawodowców z Afryki, z Kenii, z Ukrainy. Są to sportowcy, którzy już prezentują sport na najwyższym poziomie, a półmaraton w czasie poniżej godzina i pięć minut to jest wynik już bezwzględnie światowy. Także mam ogromny szacunek do właśnie tych sportowców za taki wynik. Kiedy wbiegali na metę, to maszyny biegające bezwzględnie. Wspaniali sportowcy.
Czy brał pan kiedykolwiek udział w maratonie?
To znaczy, może w maratonie nie brałem nigdy udziału, natomiast faktem jest, że kiedy uprawiałem wyczynowo sport, to biegało się na trzydzieści czterdzieści kilometrów w przygotowaniu kondycyjnym do sezonu piłkarskiego. A więc biegałem dystanse długie, ładowanie tak zwanych akumulatorów. Natomiast biegałem kiedyś na pięć kilometrów, no oczywiście na osiemset metrów i na sto metrów i sześćdziesiąt metrów. Przyznam się, że jak pani mnie zapytała już odnośnie biegania, to najcięższy dystans był na osiemset metrów, bo wtedy powstaje tak zwany dług tlenowy i robi się ciemno w oczach.
Jak zachęciłby pan ludzi do wzięcia udziału w maratonie w przyszłym roku?
Zachęcam wszystkich do biegania, do ruchu. W Rzeszowie w tej chwili mamy ponad sto kilometrów ścieżek rowerowych. Na tych ścieżkach można biegać. Dodam, że kiedy objeżdżam niejednokrotnie te ścieżki, to widzę ludzi dbających o zdrowie, czy to na nartorolkach, czy łyżworolkach, czy też biegają, spacerują i to jest cenne. Chciałbym, żeby jak najwięcej osób w Polsce, w świecie i w Rzeszowie uprawiało sport. Bezwzględnie ruch, nie siedzenie przed komputerem, nie siedzenie przed telewizorem, ale od spacerów do biegów z taką szybkością, jak wytrzyma ich organizm.
Jakie osiągnięcia miał pan w sporcie?
No, panie redaktor, sportem żyję od najmłodszych lat, a więc kiedyś piłka nożna prawie siedemnaście lat zawodowo, a później tenis ziemny. I w tenisie ziemnym będąc Posłem w parlamencie polskim, byłem mistrzem parlamentu polskiego w tenisie właśnie ziemnym, a teraz wyjeżdżam co roku na turnieje międzynarodowe do Sopotu i w tym roku też będę uczestniczył właśnie w turnieju w Sopocie weteranów. To są zawodnicy powyżej trzydziestu pięciu lat, podzielone na kategorie wiekowe, a więc sport, sport, jeszcze raz sport. To jest uzupełnienie tego życia takiego zawodowego i zachęcam wszystkich do uprawiania sportu.
Dziękuję bardzo za krótki wywiad, było mi bardzo miło.